Tablice rejestracyjne właśnie zostały podpisane przez Teda Vernona, przez znaną osobę tutaj w Miami, na Florydzie. Zresztą w całych USA jest gość bardzo znany. Zajmuje się samochodami właśnie takimi nietypowymi, zabytkowymi, specjalistycznymi, takimi jak tutaj właśnie widzimy w tym salonie. To jest właśnie ta firma Ted Vernon, która zajmuje się sprzedażą, odnawianiem samochodów takich właśnie zabytkowych, nietuzinkowych, niespotykanych, takich samochodów, których nie widzimy na co dzień na drogach, nawet w Stanach tych samochodów za dużo nie jeździ. No i u Tediego kupiliśmy 4 takie samochody, które już niedługo będą dostępne w naszej nowej galerii samochodów zabytkowych, samochodów filmowych, bajkowych, którą otwieramy w Korczynie. Przy naszej pijalni czekolady będzie z tyłu tam powstanie takie miejsce, gdzie będą te samochody wystawione, gdzie nasi klienci będą mogli te samochody oglądać. Także będą to wyjątkowe samochody. Tutaj 4, tak jak powiedziałem wcześniej, kupione od Tediego z autografami. Także Teddy jest znaną tutaj osobą w Stanach. Prowadzi też takie słynne show, które emitowane jest w kilkunastu stacjach. Tutaj widać dalszą część tych samochodów. Zresztą w tych wszystkich halach są samochody Tediego, jest ich około 350 sztuk. Przeróżne samochody, głównie samochody z USA. Także żegnamy się z Teddym, lecimy do Polski. I samochody niedługo będą dostępne w Korczynie do oglądania. Samochody nietypowe, bo od Tediego Vernona, samochody, które też były w różnych show telewizyjnych, uczestniczyły, czy też wygrywały różne nagrody na różnych zlotach samochodowych.